Zabieram się za robienie, słuchajcie, omleta szarlotki. Dwa jajka będą potrzebne, jabłko, cynamon, troszeczkę mąki. W ogóle muszę kupić mąkę owsianą. Płatki owsiane, śmietana na polanie, coś do słodzenia, coś jeszcze do dekoracji, bo zostały mi porzeczki. Ja lubię kwasotę. Słuchajcie, ostatnio jak smok zjadł ten taki deser serowy, to krzywił się tak, jakby jadł cytrynę. Mówi, Boże, ty w ogóle <laughs> nie słodzisz, a dla mnie to było mega słodkie. Ym, także tutaj gdzieś Wam zdjęcie pokażę i podlinkuję vlog <clears throat> z przepisem, jeżeli byście chcieli. No oczywiście pamiętajcie, że zawsze można dosłodzić więcej, tyle ile chcecie. No ja, ja właśnie e, lubię bardziej kwaśne rzeczy. Dobra, jajka, jabłuszko pokrojone w kostkę. Tu pod spodem, zaraz to będę mieszać, jest yy, trzydzieści gram płatków, yy, piętnaście gram mąki, cynamon tam pod spodem jest, no i trochę miodu. Widzicie? I już mamy masę na omleta szarlotkowego. Nie wiem, jak ktoś z Was jest dłużej ze mną, to wiecie, że ja po prostu uwielbiam jabłka, więc taki omlet. Tutaj patelnia mi się rozgrzewa, trochę masła klarowanego. Możecie użyć oleju kokosowego, ja muszę kupić, bo to też fajnie podbiłby smak. I będziemy zaraz wylewać omleta na patelnię. Jedną ręką, jedną kręcę, a jedną, słuchajcie, patrzcie, jak super. Teraz muszę to teraz jednak drugą ręką rozprowadzić ładnie. Powiem Wam, że trochę za dużą patelnię mam, przydałaby się mniejsza patelenka. No, więc będzie tutaj tak wyjedzone jakby, ale pięknie się prezentuje. Hmm? Że tak to się prezentuje, słuchajcie. Teraz tu trochę śmietanki i ja jeszcze porzeczki do tego na śmietanę. Także, ło, paruje, widzicie, jaki gorący. Pięknie się zrobił. Także przystrajam trochę śmietany, słuchajcie, i na to, bo jeszcze mam porzeczki, no bo ja lubię kwaskowo. Wy możecie śmietany dodać. Nie wiem, masła orzechowego niektórzy lubią. Wedle upodobań. Po takim omlecie szarlotkowym to dzień musi być cudowny. To jest niebo w gębie. Mega dobre.
Spróbujcie sobie szybko i przyjemnie. Jak ktoś lubi jabłka oczywiście. Ale wiecie, zamiast jabłka możecie dodać na przykład banana. Hmm? Yummy. Zestaw kawowy, resztki wody. A, także ruszam. Mój outfit dzisiaj. Gałgan, tak na zielono. Słuchajcie, zielona maseczka, torba, dżin na posterunku zostaje. No, e, więc dzisiaj tak zielono, optymistycznie. Chociaż ta pogoda nie rozpieszcza, słuchajcie. E, a już za progiem puka czerwiec, a pogoda tak nie rozpieszcza. Także zielono, optymistycznie, słuchajcie. Teraz kiedy to kręcę, nie wiem kiedy to oglądacie, no to jest ta promocja, tak, pięćdziesiąt pięć procent w Rossmannie. Wypisałam sobie, mam listę, e, wypisałam sobie rzeczy, które mnie interesują, żeby to było przemyślane, bo wiem co mam, co chciałabym, co mi się skończy. E, no i będę się odzywać, zobaczymy co się dzieje w Rosku, tak, w czasach panującej nam koronki. Dobra, to będę się odzywać później. Ruszamy. Także słuchajcie, dojechałam, jestem pod faktorami. Popijam kawkę. E, przygotowuję się. Biorę swój psikadełko, maskę i idę zobaczyć, co tam w Rossmannie. No i zajrzę do Ziai, bo chciałam sobie kupić ten balsam taki, co kiedyś, co kiedyś, co w ostatnim denku pokazywałam Wam, że próbkę mm, fajnie mi się sprawdziła, więc będę się odzywać yy, potem. Ruszam. Zobaczymy, co się dzieje w Rossmannie.
O, przepraszam panią, ja mam odbiór zamówienia. Mogą pani zrealizować?
Dwa czy jeden?
Jedno.
Słuchajcie, jestem. Powiem Wam, że byłam w, tutaj wiecie, że w Forcie Wola, Jezu, Forcie Wola, że w Faktorach tutaj jest Ziaja, nie? I chciałam sobie kupić taki balsam. Taki fajny, miałam próbkę, ale nie widziałam go tutaj. Nie widziałam go tutaj. I powiem Wam, że jakoś tak ten sklepik jest nieduży, może być tylko dwie osoby. Weszłam bez problemu, ale jakoś nie było te, tamtego e, balsamu. A ja mam teraz ten oliwkowy, więc jak się skończy, to tutaj następnym razem po prostu podjadę. Więc nie mam, nie miałam ciśnienia, po prostu chciałam go kupić, ale nie ma ciśnienia. Słuchajcie, no i byłam w Rosku na tych promocjach i powiem Wam tak, ucieszyłam się, bo był odcień podkładu Max Factor, który chciałam. O, tutaj orkiszowa. Wiecie, do omletów, bo teraz użyłam takiej mąki zwykłej, ale chcę taką używać następnym razem. W ogóle też, a i właśnie tutaj nie widziałam w Rossmannie, ale właśnie będę podjeżdżała do Lidla, bo szukam tam foremki takiej do pieczenia. Najlepiej to by były te silikonowe, bo chcę zrobić z czerwonej fasoli, słuchajcie, brownie. Także trochę też mąki orkiszowej mogę. W każdym bądź razie mąka orkiszowa, no i resztę to są wszystko promocyjne rzeczy. Jakoś nie jestem zafascynowana, tyle Wam powiem, tą promocją i tyle. Kupiłam Maybeline dwa tusze, które świetnie mi się sprawdzają. To jest wodoodporny, mam go teraz, bo nie muszę, słuchajcie, żeby dać, dostać taki fajny efekt bez odżywki, to właśnie wodoodporny. Ten osiemnaście złotych, siedemnaście pięćdziesiąt. No to to są sprawdzone. Wodoodporny i zwykły ten. No to one, wiecie, za siedemnaście złotych, no to one dużo więcej kosztują, więc dwa, no tak, ale to już mamy prawie cztery, nie, prawie czterdzieści złotych. To się tak mówi, słuchajcie.
Temptation uwielbiam, ale słuchajcie, nie wiem, czy wycofali ten, y, ja mam medium brown. Nie wiem, czy wycofali tą medium brown, bo nie było. Y, mało było fakt tych kredek, ale ja je uwielbiam, więc wzięłam light brown, tak, light i deep. Nie wiem, zobaczę, użyję. Także wzięłam dwie. One mi się świetnie sprawdzają, słuchajcie. Mm, więc ten light, nie wiem, ja miałam medium, może nazwy się zmieniły. Light brown i deep. Zobaczę, jak ten deep mi się sprawdzi. Ja jeszcze mam, cały czas używam, to są sprawdzone kredki, uwielbiam. Słuchajcie, sponge z Wibo wypróbuję za jakiś czas, bo teraz mam Glam Sponge'a, z której jestem mega zadowolona. I słuchajcie, trzy podkłady. Chciałam w ogóle Linerę, to chciałam mm, kupić ten taki Active Sport, ale tutaj nie było, nie widziałam. Ale to ogólnie tanio kosztuje. Ale po pierwsze, najdroższy, tak? To jest Max Factor Hydra Protect um, Second Skin Fair Light. On jest fajny, bo tutaj widzicie, jest z pompeczką. Mega jestem jego ciekawa. Na pewno będzie e, test na moim kanale. I Linere, i chyba y, zmienił się design, bo ja mam na wykończeniu, będę już niedługo denkować. Nawet nie wiem, czy w tym najbliższym denku nie zdenkuję, albo w jakimś jednym z najbliższych, Linere z witaminą C. Naturalny dwa, rozświetlający. Ja mam właśnie z witaminą C i uwielbiam. Teraz go mam nawet na twarzy. Ale ja mam w takiej innej, że tak powiem, wiecie, odsłonie graficznej. Nie wiem, że to jest to samo, ale do domu jak pojadę, to zobaczę, ale z witaminą C. I właśnie teraz mam dzisiaj nawet. I z, słuchajcie, Linere, też naturalny kolor, wzięłam krem B B wyrównujący koloryt skóry. Jest z witaminą C i z kwasem hialuronowym, więc to mnie mega, wiecie, mm, zaciekawiło. Jak wie, kwas hialuronowy to jest coś, co ja uwielbiam, na co dzień stosuję, więc mega jestem ciekawa tego. A właśnie ten naturalny to jest, myślę, ten sam odcień. Zresztą ten był najbardziej wykupywany, chyba jeszcze jeden tylko został. I kwas hialuronowy, mega e, ciekawy. I jeszcze jedno, co ja używam na paznokcie.
I to też właśnie taniej kosztowało cztery złote, a tak to, to, to potrafi dziesięć nawet kosztować, dziewięć, więc spoko. Powiem wam, no szału jakoś nie wiem. Myślałam, że coś więcej kupię. Chciałam róż Eveline do twarzy, wiecie, na policzki, ale tutaj tak nie widziałam. Zaraz zobaczymy, czy to z listą się zgadza. Linere, właśnie ten podkład C z witaminą C chciałam, Max Factora. Co tutaj mam jeszcze? A, kredka to kupiłam i tusze. Kupiłam dwa wodoodporne, jeden taki, jeden taki. No i tutaj jeszcze miałam na liście ziaje, ale ziai, tak jak mówię, no na razie nie cisnę. Nie wiem, jakoś tak, wiecie, nie widziałam tego balsamu. Może jakbym spytała, to by pani mi tam pokazała albo powiedziała, ale ja jakoś tak, wiecie, nie miałam weny. Ludzi trochę było, ale jestem zadowolona, że był ten kolor z Max Factora, bo jestem go mega ciekawa. I jeszcze jak ja wzięłam, to jeszcze jeden tylko taki został, więc cieszy się dużą popularnością. A ja ten kolor sobie dobrałam dzięki, wiecie, filmu Katosu, która robiła właśnie co poleca, żeby kupić na tej promocji, a że ona ma podobny odcień skóry i ogólnie jej podkłady pod względem koloru to zawsze kupowałam i mi się sprawdzały. Natomiast na przykład Hania, jak robi testy podkładów, to kolory nigdy mi nie pasują. Ona musi być o wiele ciemniejsza, wiecie, karnacją, bo no i jak ona ma taki kolor, to ja już wiem, że to nie dla mnie i generalnie te podkłady, które jej się sprawdzają, to mi nie. Już wiele razy tak wypróbowałam. Natomiast z Katosu i Miss Dolce Vita to bardzo, że tak powiem, mamy zbliżone cery, w ogóle odcienie, preferencje. Także tyle z moich zakupów Rossmannowych. Jadę do Lidla. Mam nadzieję, że kupię jakąś foremkę, że gdzieś znajdę, bo to jest dla mnie też priorytet. Słuchajcie, bo chcę zrobić brownie z fasoli czerwonej i właśnie muszę ją jeszcze kupić. Także będę się odzywać za chwilę. Słuchajcie, byłam tutaj w Lidlu, ale myślę, że zakupy z Lidla to może w domu Wam pokażę z siaty. Kurczę, nie mogłam w całym Lidlu znaleźć kakao. Serio? Nie ma kakao? No nie wiem. Słuchajcie. Jadę na Skorosze, tam jest Carrefour, więc na pewno tam kupię. No i nie mogę znaleźć e, foremki do ciasta. Wiecie, takiej foremki po prostu tutaj w Lidlu tak samo. Więc e, tak się zastanawiam, jeżeli nie znajdę, to w czym bym mogła zrobić to brownie? No nie wiem.
Jedyna nadzieja jeszcze, że tam w Carrefourze może dostanę jakąś foremkę. Dobra, to jadę. Będę się odzywać później. No i słuchajcie, Carrefour tutaj na Skoroszach mnie nie zawiódł. Wprawdzie nie było takich troszkę mniejszych foremek, o jakie mi chodziło, bo to brownie to nie będzie mm, aż takie duże, ale były takie mniejsze, wiecie, takie y, jakby na, mm, na grilla czy coś, ale można właśnie do piekarnika, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. I w ogóle y, jadę do domu i zrobimy haul z siaty. Pokażę Wam, co kupiłam w Lidlu. No i co jeszcze tutaj właśnie w Carrefourze kupiłam. I w Carrefourze oczywiście było kakao. I co ciekawe właśnie, słuchajcie, wzięłam takie, wiecie, no tam gdzie półki z, z kakaami, takimi właśnie przyprawami i tak dalej. I poszłam później w bio, bo wzięłam też mleczko kokosowe i patrzę, i tam też kakao, takie bio, ale porównałam składy i powiem Wam, że więcej białka było w tym tańszym kakale niż w tym bio. W tym bio było więcej węglowodanów, także właśnie, słuchajcie, cała tajemnica, trzeba czytać etykietki, no więc sprawdziłam i to bio było o wiele, wiecie, droższe, natomiast skład o wiele gorszy. Dobra, jadę i widzimy się w domu. Patrzcie, jak pięknie. Tak zielono. Wow. Będziemy je trochę ucinać, ale słuchajcie, jedziemy z tym, bo muszę zaraz z dżinem. Także tutaj mam zakupy z Lidla. I tak, właśnie to muszę schować. To jest, słuchajcie, sznycel z fileta z piersi z indyka. Właśnie do tego kupiłam e, ta papryka, podobnież jest bardzo dobra, wędzona, z przyprawami w oliwie, takie ten, więc to muszę schować. E, borówki, zobaczcie, jakie piękne borówki. E, w Biedronce takich dużych nie widziałam. Ładne, spodobały mi się, więc wzięłam. Maliny. Słuchajcie, e, pomidory bio, takie. To właśnie do sosu, do kaszy na przykład. I to jest fasola czerwona. To właśnie do mojego brownie będzie. E, takie dojrzałe banany, słuchajcie, i było napisane w Lidlu, że żeby nie rozdziela, żeby nie rozdzielać ich. Więc ich nie rozdzielałam. Filki, milki, bananki, to chyba takie dla dzieci, ale one podobały mi się, że takie dojrzałe, bo do tego brownie to właśnie muszą być takie dojrzałe. A w ogóle lepszy jest taki, nie wiem, ja takiego dużego banana to średnio. Zawsze tam mi zostaje, a Jean nie lubi. Sałata. Tą właśnie lubię, taki miks.
Słuchajcie. O kurde, chleba nie kupiłam. Zapomniałam z tego wszystkiego, byłam w Carrefourze, chleba nie kupiłam. Trudno. Teraz sobie przypomniałam. To już kiedyś Wam pokazywałam. Ta herbatka z Lidla jest pyszna. Herbata owocowa z rabarbarem i hibiskusem. Pyszna. Właśnie ona tylko w Lidlu była. E, suszone pomidory z oliwkami. Batat. Tutaj pokazywałam Wam, w zielonej jest Rossmann, Rosek zaliczony, promka zaliczona. E, I w Carrefourze, zobaczcie, mówiłam Wam, to jest kakao Deco Morello, to kupiłam w Carrefourze i patrzyłam na bio, składniki i tak dalej, miało lepsze właśnie niż jak patrzyłam na kakao, które były droższe i bio, i eko, i sreko, a wartości odżywcze miały o wiele słabsze. To ma więcej białka, mniej węglowodanów, mleczko kokosowe, to ono też będzie do brownie chyba troszeczkę. Yy, proszek do pieczenia, do brownie. Yy, I też migdałowy aromat, też do brownie. Tutaj mi się fokusujesz? O. Yy, skyr to do owsianek, yy, też do deseru takiego na zimno. Bardzo mi się spodobały te skyry, bo mają, wiecie, mało tłuszczy, mają dużo, wiecie, białka i waniliowy. Dwa takie borówkowe, dwa te borówkowe i jeden e, waniliowy i brawo Carrefour. Ten na skoroszach, widzicie, taką kupiłam. Nie było oczywiście żadnych, wiecie, tych takich silikonowych. I ona jest trochę właśnie za duża, jak na to brownie, na, na które mam przepis. Ale kupiłam coś takiego i to jest idealne. Jednorazowe do pieczenia, wygodne. Nawet tutaj jest, o widzicie, że ciasto czy coś, więc super. Zobaczymy, jak, zobaczymy, jak mi w ogóle wyjdzie to brownie, jak, więc wiem, gdzie szukać. Także jestem mega zadowolona. To wszystko. Yy, powiem Wam, że tak jak mówiłam, promocja w, w Rossmannie jakoś mnie nie zachwyciła. Nie wiem czemu naprawdę. Nie wiem, czy po prostu wszystko mam, czy jakoś tak. I to ile zapłaciłam, to też tak. No tak, promocja połowę taniej, ale nie wiem, nie wiem, słuchajcie, co mi się stało. E, cieszę się, że kupiłam e, Te wszystkie produkty, które potrzebuję, żeby zrobić te brownie. Będę je robić. Myślę, że w następnym vlogu zobaczycie, bo to, to już będzie tylko taki haul zakupowy. Mm, także zabieram się z Ginem na spacer. Wam życzę miłego dnia, wieczoru, weekendu, tygodnia, bez względu kiedy to oglądacie. No i widzimy się niedługo w następnym. Pa!